Cześć moi drodzy, dzisiaj przed nami odcinek o naprawdę lubianej gwieździe muzycznej. Janusz Laskowski, bo o nim mowa, mógł zostać milionerem, a zarobił tylko na telewizor. Jak to możliwe? Przecież znamy go z takich hitów jak Beata z Albatrosa, Żółty jesienny liść, Świat nie wierzy łzom, Kolorowe jarmarki, Śnił mi się rodzinny dom. Jednak pan Janusz Laskowski to przykład muzyka, który przez lata był niestety niedoceniany. Czy to się dzisiaj zmieniło? Dlaczego właściwie był niedoceniany? Czemu na swojej twórczości nie zarobił? Czy faktycznie Maryla Rodowicz ukradła mu kolorowe jarmarki oraz czy Beata z Albatrosa była jego miłością? Dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć na te wszystkie pytania, więc jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam. Rozgośćcie się, zaczynamy! Janusz Laskowski, a właściwie Jan Adam Laskowski, urodził się 5 stycznia 1946 roku w białoruskiej miejscowości Pożarki, która dawniej należała do Polski. Jednak kiedy ZSRR napadło na Polskę, znalazła się poza naszymi granicami. Mieszkali tam jednak liczni Polacy i rodzice pana Janusza bardzo dbali o to, by ich dzieci jednak żyły w kulturze polskiej. W domu mówiliśmy tylko po polsku, rodzice czytali wszystkie polskie bajki, wiersze, śpiewaliśmy patriotyczne pieśni. Jednak gdy w 1956 roku granice ZSRR otworzyły się, rodzina nie czekała zbyt długo. Przeprowadzili się do Białegostoku. Ponoć kiedy wysiedli z pociągu na ziemi polskiej, aż ucałowali ziemię, bo tak się cieszyli, że znowu są w ojczyźnie. A pan Janusz przyznał, że bardzo polubił to miasto, natomiast już wtedy mama sprezentowała mu gitarę. Ale chyba myślała, że to będzie takie hobby, zajawka dzieciaka. A tu się okazało, że on zaczął grać i grać na tej gitarze, a na dodatek zarzekał się, że nic innego w życiu robić nie będzie. Mama ostrzegała go, że bardzo ciężko z tego wyżyć, ale pan Janusz nie chciał słuchać. Chwilami nawet była na mnie zła, że hałasowałem w domu, przyznaje muzyk. Zabierałem więc gitarę i szedłem na strych. Dopiero tam mogłem się drzeć ile wlezie. Swoją karierę zaczynał w latach 60. Jako wokalista debiutował w zespole Ananasy z Białegostoku. Jego idolami był Elvis Presley i Paul Anka. I faktycznie póki co pieniędzy z tego nie było, ale w pewnym momencie zaczęli występować w turystycznych miejscowościach, między innymi w Augustowie, ale także na weselach, więc coś się zarobić udawało. Następnie występował w grupie Dacyty, to był jego własny zespół. I artysta zaczął wydawać coraz bardziej popularne piosenki, wydawane na pocztówkach dźwiękowych, o których jeszcze więcej Wam powiem, ale cały czas był niedoceniany. Uznawano jego muzykę za przaśną, za taką, która się nie powinna przebijać jednak do mediów.
Mimo że ludzie tego słuchali na potęgę. Jechano po nim strasznie. W różnego rodzaju recenzjach krytykowano go naprawdę bardzo. Jedną z osób, która go krytykowała, był Ryszard Ulicki, ale kiedy wybrał się na jego koncert, totalnie zmienił zdanie. Zmieniłem o nim zdanie, gdy zobaczyłem go na koncercie, kiedy wsłuchałem się w to, co się działo na sali, kiedy widziałem, jak reagowała publiczność i jaki on miał szacunek do publiczności. Chciałem się z nim spotkać i jakoś odrobić to, co zrobiłem, jakoś go przeprosić za to, co mówiłem i pisałem o jego twórczości, mówił Ulicki w rozmowie z Angorą. I tak powstał tekst do Kolorowych Jarmarków. To miał być przełom. W końcu ktoś się zainteresował panem Januszem. W końcu napisał dla niego świetny tekst, bo tekściarze też go bardzo bojkotowali, a w tamtych czasach bez tekstu od świetnego tekściarza było trudno. A pan Janusz wystąpił dzięki temu w Opolu, ale niestety tam został po raz kolejny fatalnie przyjęty. Jeden z jurorów nawet pokazał mu tabliczkę z cyferką 0, czyli że klapa totalna ten występ. Za kulisami w Opolu stała natomiast Maryla Rodowicz i była oburzona, że w ten sposób potraktowano i tego artystę, i tę piosenkę. Zapytała, czy może tę piosenkę wypożyczyć. Był rok 1977. Trochę mnie raziła zbytnia prostota tekstu. Zadzwoniłam do Jonasza Kofty, napisał drugą zwrotkę, a ja nakłamałam autorom, że to ja. Specjalnie się nie denerwowali, bo zwrotka była piękna, mówiła w swojej autobiografii Niech żyje bal. I Maryla Rodowicz z tą piosenką podbiła serca publiczności w Sopocie. Rozgłośnie telewizyjne od Berlina aż po Pragę i Moskwę dały mi maksymalną liczbę punktów. Nagroda, którą był Maluch, trafiła w moje ręce. Była to nagroda publiczności Interwizji. Mało tego, Walery Leontiew, który nagrał rosyjską wersję tego hitu, dorobił się na kolorowych jarmarkach milionów. Janusz Laskowski i Ryszard Ulicki za swoje honorarium autorskie wypłacone w rublach mogli kupić jedynie po telewizorze Rubin. A Maryla Rodowicz, jak już Wam powiedziałam, wielokrotnie słyszała zarzut, że ukradła piosenkę Laskowskiemu. Sama wydała w tym temacie oświadczenie. Kompozycja jest Laskowskiego, on na niej zarabia. Wynagrodzenie ZAiKS-u jest dla niego, nie dla mnie, stwierdziła. Ale o tantiemach powiem jeszcze za chwilę. No i niestety, mimo że wszystko wskazuje, że pan Janusz jest bardzo utalentowanym człowiekiem, mijają lata, a on nadal jest niedoceniany. Nawet kiedy Beata z Albatrosa podbija Polskę jak długa i szeroka. Janusz Laskowski zdobywa popularność, mimo że nie gra go telewizja ani radio, a sama piosenka staje się hitem i wszyscy zastanawiają się, kim jest ta Beata z Albatrosa w takim razie. Janusz Laskowski skomponował utwór podczas rejsu statkiem w Augustowie w 1965 roku. Miał zaledwie 20 lat. Wakacje spędzałem z kolegami w Augustowie. Koledzy grali w brydża, a ja siedziałem z gitarą i grałem sobie, zwierzał się. No ale właśnie te plotki na temat Beaty były przeróżne.
Jedni mówili, że była turystką z Białegostoku albo z Warszawy. Inni dobrze znali kelnerki właśnie w Albatrosie i ponoć było ich 7, a jedna miała na imię Beata. Miała blond włosy, 17 lat i faktycznie kochali się w niej wszyscy, więc czemu miał się w niej nie kochać pan Janusz? Inni mówili, że musiała być córką kogoś bardzo wpływowego, polityka czy jakiegoś megadzianego generalnie biznesmena, której nie przystawało, że tak powiem, spotykać się z grajkiem. No nawet przecież w kołysankach czy bajkach dla dzieci to jest bardzo popularna historia, prawda, że królewna i grajek to nie da rady. No więc właśnie dlatego taką wielką tajemnicą było to, kim jest ta Beata. Jeszcze inni mówili, że była po prostu mieszkanką Augustowa, która wyjechała za granicę. A w mediach udzielał się nawet jeden z mieszkańców Augustowa, który mówił, że wie, kim jest ta Beata. Kobieta ma rodzinę, męża, wnuki. Po co to rozdrapywać? No ja się zastanawiam, ale co rozdrapywać w takim razie? No chyba każdy miał jakąś wakacyjną miłość, to co tam się działo? Przecież chodzili na fregaty, augustowskie dnie i tak dalej. No nie wiem, czy gdybym ja była Beatą, to nie chciałabym się przyznać, że to ja, Beata. Cześć. Augustowski Albatros otwarto w 1962 roku i była to bardzo popularna knajpa. Stąd tyle barowych opowieści. Dla nas najważniejsze jest to, że Beata promuje naszą restaurację, która w latach 60. była popularna i oblegana. I właśnie nawet podczas służby wojskowej panu Januszowi ta piosenka się przydała, bo okazało się, że jeden z jego przełożonych miał narzeczoną o imieniu Beata, no i poprosił o pocztówkę, właśnie tę pocztówkę muzyczną. Pan Janusz ją nagrał, za co dostał potem kilka dni przepustki, więc wszystko fajnie. Ale okazało się, że ta pocztówka została w studio, a później znalazła się na bazarkach. Każdy pamięta, że były bazarki, gdzie kupowało się płyty, kasety, to wszystko było poprzegrywane, nawet profesjonalnie wyglądało. I chyba nikt wtedy jeszcze sobie nie zdawał sprawy, że kupując taką płytę na bazarku się generalnie nie zasila kieszeni tego artysty. I sami artyści też o prawach autorskich zbyt wiele nie wiedzieli. To też, mimo że wszyscy słuchali Beaty z Albatrosa, pan Janusz na tym w ogóle nie zarabiał. I mimo że był tak popularny, że koncertował nie tylko w Polsce, ale i w Europie, Australii, Stanach Zjednoczonych, jego muzyka łączyła pokolenia, a płyty miał złote i platynowe, pieniędzy z tego nie było, jak przepowiedziała mu mama. W latach 90. natomiast zaczął pojawiać się w mediach mniej, choć nigdy nie był przez nie tak mocno promowany, jak już Wam powiedziałam. Ale jeszcze była piosenka Świat nie wierzy łzom, która też bardzo przyczyniła się do popularności pana Janusza. Można było ją usłyszeć w Disco Relax. Moich piosenek nie grano ani w radio, ani w telewizji, a i tak śpiewali jej wszyscy, mówił w wywiadach. Mimo że krytykom nadal nie przypadała do gustu muzyka, która miała nutę jarmarczności i wykonywał ją mężczyzna w długich włosach. No i w pewnym momencie pan Janusz postanowił jednak odzyskać trochę chociaż pieniędzy, które jemu się należały z jego twórczości. Nic z tego nie miałem, bo nie zastrzegłem w porę praw autorskich. Gdyby wtedy za każdą sprzedaną pocztówkę z Beatą dostawał 50 groszy, to miałbym miliony. Ale mówiło się właśnie, że jedna kobieta, która handlowała tymi pocztówkami muzycznymi, dorobiła się wielkiej fortuny. Pan Janusz poszedł do sądu, a sąd faktycznie kazał wypłacić honorarium panu Januszowi, ale skończyło się na kilku tysiącach, mimo że szacowano generalnie, że ta pocztówka mogła się sprzedać nawet w nakładzie 16 milionów sztuk. Wyobrażacie sobie? Więc faktycznie pan Janusz mógłby zarobić grube miliony w czasie, kiedy w totolotka się wygrywało milion złotych i to była fortuna, ustawiała człowieka do końca życia. Pan Janusz jest natomiast romantycznym człowiekiem. Mówi, że musi o romantycznych sprawach śpiewać, bo po prostu taka jest jego wschodnia natura. Natomiast o jego życiu prywatnym nie wiadomo zbyt dużo, on sam o tym nie mówi, wiadomo, że z żoną doczekał się córki i dla córki też napisał kilka pięknych piosenek. Ma też wnuka. Wciąż prowadzi swój kanał na YouTubie, wciąż koncertuje, zaprasza na koncerty, a także ciągle pisze nowe piosenki. I jak sam mówi, teraz wszystko rejestruje w ZAiKS-ie, żeby nie było problemów jak kiedyś. Do zobaczenia na koncertach, pisał. Jest otwarty na kooperację. Nawiązał współpracę artystyczną z raperami. W 2017 roku pojawił się w utworze Bez sentymentu, który wykonywali raperzy Nizioł i Lukasyno. I dzisiaj naprawdę cieszy się uznaniem artystycznym. Na to czekał tyle lat, a dzisiaj jego koncerty sprzedają się, sale są wypełnione, ludzie wciąż chcą go słuchać, więc pan Janusz mówi, że o emeryturze nawet nie myśli i bardzo dobrze. Panie Januszu, a czy pan wie, że pan nawet wykonuje z 50 Centem, Tupakiem i innymi amerykańskimi raperami piosenki, przynajmniej na YouTubie? Ludzie przerabiają pana utwory i one są naprawdę mega popularne. Więc panie Januszu, czy jest pan pewien, że pan z tego zarabia? Jeśli nie, proszę się do mnie odezwać. Tak się składa, że kiedyś się zajmowałam muzycznymi prawami autorskimi, więc zrobimy tak, żeby na YouTube'ku było dobrze. Pozdrawiam gorąco pana Janusza, no i was, moi drodzy. Mam nadzieję, że dacie mi znać, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. Czy wszystko już wiecie? Jakie piosenki lubiliście najbardziej w wykonaniu pana Janusza? A może nie wiedzieliście, że powstają nowe? Może warto im się przyjrzeć. Polecam wam bardzo serdecznie twórczość pana Janusza i oczywiście piszcie, o kim chcielibyście usłyszeć w najbliższym czasie. Będzie mi bardzo miło spotkać się z Wami tutaj. Spotykamy się tu 3 razy w tygodniu i pamiętajcie, żeby odwiedzać również mój kanał, Kartę Społeczność, gdzie często głosujecie, o kim powinien pojawić się następny odcinek, ale proponujcie także w komentarzach. Dzięki Wam za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!